Z Ojcem Świętym Leonem czternastym, który odbywa pielgrzymkę po tej ziemi, którą we wrześniu udało mi się nawiedzić. I zauważyłem, że Ojciec Święty wielokrotnie i w katedrze w Istambule, i w Izniku, czyli w miejscu, gdzie odbył się sobór w Nicei, zapraszał nas do tego, żebyśmy wyznawali naszą wiarę w sposób bardzo świadomy i skupiony, bo odmawiając różaniec czy pacierz, nawet podczas mszy świętej, odmawiamy te słowa z pamięci, nie zastanawiając się nad nimi wystarczająco dużo. Dlatego trzeba nam mówić i powtarzać sobie, może nie tymi słowami z pacierza, ze mszy świętej. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego. Wierzę w Chrystusa, Jego Syna jedynego. Wierzę w Ducha Świętego. I kolejna parafraza. Bo co z tego wynika, z tejże wiary? Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, że Bóg jest miłością, że Wszechmogący Bóg jest moim Ojcem, że Bóg stał się człowiekiem i zamieszkał wśród nas i że jest z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata, że jest obecny w Eucharystii, że wraz z Ojcem posyła nam Ducha Świętego, Ducha Pocieszyciela, Ducha mocy, radości i pokoju. Bo przecież święty Paweł w liście do Galatów wymienia owoce Ducha Świętego, wśród których jest radość i pokój. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, że jestem dzieckiem Bożym, że żyję i wzrastam we wspólnocie Kościoła, że mam życie wieczne. Tak.